Siema. Kurde, bateria mi się nie naładowała, ale lipa. To nic, ale mam chyba drugą. Mam nadzieję, że mam. Zaraz zobaczę. Kurde, nie wziąłem. No to biorę ładowarkę na budowę i będę ładował. Słuchajcie, zaczynamy. Eee, nie wiem, ile mi się uda nagrać, ze względu też na baterię. Muszę ją naładować, bo później będzie mi potrzebna. Tam już widzę, okna wymieniają. Eee, I co? O, ale wyszła sytuacja. Do, w tym tygodniu mieliśmy skończyć jeszcze i, i drugie piętro. Ciekawe, jakim magicznym H. Bez szansy. Nie wiem, co będą robić, ale... Eee, no nic, idziemy, słuchajcie. Trzeba się zbierać i rzucać dzisiaj przynajmniej raz, bo ja później muszę pojechać w jedno miejsce. Zobaczycie w dalszej części filmu, gdzie. Eee, no nic, słuchajcie. Ja na samym początku życzę wam miłego oglądania. I zaczynamy. Idę, mówię, podłączę sobie baterię, bo mam oj, bardzo mało, ze dwadzieścia procent, a później mi trochę kamera będzie bardziej potrzebna jak teraz. Czyli raczej w tynkach na ten moment nie nagram nic, ale za to może uda się coś nagrać później. Tak więc miłego oglądania i zaczynamy. Słuchajcie, tak jak mówiłem przed chwilą, ha, to chwila, mówiłem rano, jest godzina już późno popołudniowa. Nie nagrywałem nic, ładowała mi się kamera, nie miałem drugiej baterii i w sumie dalej jej nie wziąłem. E, słuchajcie, ja skończyłem trochę wcześniej robotę, rzuciliśmy tylko raz e, i wróciłem do domu, poogarniałem co miałem poogarniać i jedziemy w tym momencie na załadunek. Dzisiaj odbywa się kolejny. Trochę późno, mam nadzieję, że uda nam się wszystko załadować. Eee, I co? No zaraz zobaczycie, co to będzie. Słuchajcie, na samym początku eee, nie wiem, czy pamiętacie, z pług Lemkena Opala sto dziesięć udało się tam coś delikatnie z ceną zrobić. Tam wiem, że ktoś dzwonił, tam kilka osób w sumie pytało o ten pług. Eee, to gdyby ktoś był zainteresowany, to się odezwijcie na maila. I co więcej, eee, słuchajcie, no nic, no lecimy. Eee, miałem jeszcze coś?
Chyba nie na ten moment. Kurde, wyleciało mi z głowy, powiem wam, jakiś jestem rozbity. No nic, e, kurde, zobaczcie, co się dzieje. Kiedy ja tam dojadę, nie? Jest słaba godzina strasznie na jazdę. No ale nic nie poradzimy. Jakoś trzeba przebrnąć przez te korki. I to tak obawiam się, że będzie się ciągnęło. Nie mam w sumie tak strasznie daleko. Ale czasu to będzie od groma, nie? No, a jutro dalej tynkujemy. Eee, jutro polecimy chyba dwa razy. Okazuje się, że tynkujemy tylko ten jeden apartament na tym poziomie. W poniedziałek wracają chłopaki i wbijają na drugi. A my schodzimy na sam dół i robimy tylko parter i uciekamy z tej budowy. Resztę chłopaki będą kończyć. W sumie to była ich budowa. Eee, I tak, tak chyba wyjdzie najlepiej. Robilibyśmy może pierwsze piętro, ale wtedy trzeba by było robić silosu. A my nie jesteśmy w stanie zrobić silosu, głównie dlatego, że no nie podepniemy dwóch maszyn i będziemy robić parter. A tego apartamentu tak naprawdę ja myślę, że go w poniedziałek skończymy, bo jutro jeżeli rzucimy dwa razy, to myślę, że niewiele chyba zostanie z tego. No ale to wszystko zobaczycie jutro. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, a teraz jadę i ładujemy. Zobaczycie co. Dobra, słuchajcie, ja tu ogarniam. Kurde, tu nie ma się gdzie załadować. Droga jest zamknięta. Eee, tu trzeba takie kółko naokoło walić, że ja pierdzielę, nie? No ale nic, nie mamy wyjścia. Jadę teraz. Ogarnąć się jeszcze z kierowcą i zaraz, zaraz, no nie takie zaraz. Tu się zejdzie za nim, bo tu kurde trzeba takie naprawdę duże koło strzelić naokoło. Koło strzelić naokoło. A głównie po to, że trzeba przewieźć koło. Zobaczycie. Zaczyna się akcja, słuchajcie. Zaraz zobaczycie jaka. Wózek jedzie z nami. Ale jedzie też z nami to. I to w komplecie. Piękny jest. A wózek jedzie, bo jadą koła dodatkowe. Jedzie cały zestaw. I dobra, ja jadę na miejsce załadunku. E, pomagam rozpinać najazdy i działamy, bo jedziemy jeszcze w jedno miejsce. Ale pogoda troszkę nam paskudzi sprawę, ale to nic. Jakoś powoli damy radę. Zaczynamy akcję. Traktor wjeżdża, ale to powoli.
Jak już dojechał tyle, to chyba będzie jeździł, nie? Jadą i koła. Pogoda niestety nie dopisuje. Eee, jakieś końcówki, wszystko do dopryskiwacza jest w środku. Olej był w rok temu wymieniany przy cztery tysiące trzysta czterdziestu pięciu godzinach. Błyska się, kurczę. No, e, olej w silniku był wymieniany. Jest jeszcze coś nowego. E, w hydraulice, kurczę, mówili mi. O, chyba, chyba w dokumentach jest wszystko, co miało być. Cyka, jak nie wiem. Piękny traktor. Nie wiem, czy właściciel ogląda, myślę, że tak. Bardzo ładną sztukę kupiłeś. W naprawdę zadbanym stanie i od bardzo miłych państwa. E, komplet zaczepów jest w kołach. Górny, dolny. Pięknie idzie. Ale fajny ciągniczek. Zarąbisty jest. Wejdzie jeszcze jedna maszyna? Wejdzie. Na spokojnie. Ten dzik jeszcze chwilę musi poczekać. Przypominam, że jest zajebista brona. Z hydropakiem hydraulicznym oczywiście, z wałem strunowym trzymetrowa. I to oczywiście pszt, jedzie. Jeżeli ktoś chce. W dobrych pieniądzach jest do zabrania, a ten kolos musi jeszcze chwilę niestety poczekać. Jeszcze ma robotę. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, nie jakiś czas temu, w sumie to niedawno, chyba w tamtym tygodniu to nawet było, jakiś czas temu, w tamtym tygodniu. To też jest jakiś czas. Eee, pokazywałem zdjęcia Ursusa dziewięćset dwanaście z beczką. Znam tego cenę całego zestawu.
Za sześćset metrów.
Słuchajcie, cena za beczkę i za traktor w całości z dokumentami, wszystko tam bla bla bla, wiecie, jest to w Polsce, ale transport trzeba będzie zapłacić.
Miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Cena za ten zestaw trzydzieści sześć tysięcy złotówek. Gdyby ktoś był zainteresowany, zapraszam na maila. Dowieziemy pod dom, wsio, wsio, wsio. Tak więc zainteresowanych zapraszam.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Szlachta się bawi z pilotem szeroko. A dobra, są. Sprawca całego zamieszania. Zapomnieli dowodu z domu, bo tutaj jest dwa dowody. Jeden się trzyma w, w samochodzie, czy tam w ciągniku, a drugi w domu. No i jednego zapomnieli, musiałem przyjechać z nimi do domu, ale już jest, bo to byłby duży problem. E, słuchajcie, nie wiem jak tam kierowca, ja wyjeżdżam na kolejny załadunek. Jest jeszcze coś do doładowania. Zaraz się dowiecie co. Coś przed nami idzie. No i co? Pierdzieli się we mnie. Widzieliście? Co ten dziadek kombinuje? Agromasz! Jakaś talerzowa. Tam się sadzi, ale już pozamykane traktory. Dziadek by mnie jeszcze z drogi zepchnął. Jedzie to, słuchajcie. Dawno kupione, ale dopiero teraz niestety jest miejsce, żeby to załadować. Stopkę trzeba skręcić. Yy, właścicielu niechcący się uszkodziło delikatnie, trzeba będzie traktorem naciągnąć. Dobra, ja idę mu wyciągać, jeszcze jedna maszyna jedzie. Załadowane. Spinać i w trasę. No i wychodzi na to, że pospinane i jedzie. Nowym klientom serdecznie gratuluję nabycia nowych maszyn. I gdyby ktoś był jakimiś innymi zainteresowany, zapraszam do kontaktu, a w niedługim czasie może podobny transport lub zestaw dojechać do Was prosto na podwórko. Dobra, słuchajcie. Załadowane, ja odjeżdżam, jedzie. Za trzy dni powinno dojechać Do nowych klientów. A z wami kończę, kończę ten film ogółem, ale ja wam dzisiaj go nie wrzucę, nie ma szansy. Wrzucę wam go pewnie już jutro, dogram i piątek. I dostaniecie razem, bo słuchajcie, jest już dziewiąta godzina, jadę się myć. Kurde, jeszcze nie wiem, czy dobrze jadę, pewnie, że źle, ale to nic. Jakoś kółko strzelę już. No i dogram wam jutro, wjedzie w jednym filmie, a mi się dzisiaj już nawet nie chce składać, powiem wam szczerze. Jadę do domu odpoczywać. Jutro też jest dzień, trzeba iść pracować, tak więc nie żegnam się z wami. Widzimy się po krótkiej przerwie. Siema po krótkiej przerwie. O, transport już idzie. Też u was popadało? Powiem wam, tu tak dopierdzieliło wieczorem wody. No, podlało, aż widać, kurde, ciem. O, znowu trąbię, jadę i trąbię, a nie ma nikogo. No, zaczynamy. Piątek. Długo wyczekiwany. Dwa rzuty i do domu. Ale jeszcze trzeba zrobić dwa rzuty, nie? Da się radę. O, przepraszam. Kawa jeszcze nie działa. Super się spało. Jadę, jeszcze zajadę, zatankuję, bo już powoli marnotą śmierdzi. Zaraz pyknie, że będzie dwie kreseczki tylko, a na jutro się paliwko przyda. Tutaj przy autostradzie diesel drogi, euro pięćdziesiąt, bez jednej dziesiątej centa czy tam setnej. No i idziemy, działamy. A jest tej roboty, no ale nie ma tego złego. Jesteśmy. I co się udało Simonowi porobić? Tutaj ścianka, tutaj drzwiówka, suficik. No. A narożniczki są czy nie? Nie ma. I tutaj drzwióweczka, tutaj i suficik. Nie mamy co gorsze narożniczków. <clears throat> Ale trudno się mówi. No nic, co? Pasowałoby zacząć coś.
Pewnie stamtąd. Tu kotłownię można atakować. No. Trzeba będzie narożniki jakoś postawić. Ale najwyżej wytynkujemy. O, sufit mamy. No trudno, zostanie na razie. <clears throat> No. I robimy tylko ten apartament i finał. Tutaj. Wiadra puste? Nie. Jeszcze z wiadrami muszę pójść na górę wylać. I zaczynamy. Działamy. Nie ma co. Robimy, mówię, tylko to. I tutaj na tym piętrze koniec. Idziemy na pierwsze. Już tutaj odtąd zostaje dla chłopaków. Dobra, wszystko w temacie. My już jesteśmy, można powiedzieć, że po rzucie. Znaczy rzucone i zdrapane. Jeszcze glif został. Już wam pokazuję co i jak i ile. Tylko szukam tego ciulika jeszcze. Udało się rzucić tą ściankę, tą ściankę, tą i tą. Glifa założyłem z urobku. A dlaczego tyle? Materiał się w silosie skończył. Widzowie! Pierwszy rzut skończony, na drugi się na razie nie zanosi, bo nie ma materiału. To która jest w ogóle godzina? Dziesiąta, ale przerwę trzeba, trzeba zrobić. Jest. Ogarnięte. Można tutaj gniazdka będzie powycinać, okno rozkleić. Ten pokój już posprzątać. No i mamy praktycznie wszystko gotowe, a deski trzeba będzie tylko tutaj ustawić. Zbierzemy to na dwa rzuty?
Może się uda.
Powinniśmy. Dobra, my się chyba bierzemy, jest po przerwie. Nie wiem, co tam się dzieje, czy przyjechał w końcu, czy nie. Chyba powycinam gniazdka, ale przyjechał. Silos. I z H D S-em. No właśnie, teraz pytanie, co my będziemy robić? Czy będziemy rzucać, czy nie będziemy? Późno już trochę jest. Nie wiem, czy mi się chce. Zanim on się poprzestawia, on jeszcze tego nie zabrał. Jeszcze musi tamten postawić. To się zejdzie pewnie z godzinę. To myślę, że my zrobimy tak, że nie będziemy dzisiaj rzucać, tylko rzucimy cement w łazience. O, fajnie. Mógłby nam pozabierać i big bagi z góry. I myślę, że rzucimy cement w łazience i coś przygotujemy, posprzątamy. Najwyżej w poniedziałek będziemy ciapać dalej. Chyba najlepsza opcja. Patrzcie, co on odstawił. Wywiózł nam aż na zakręt. My tyle węży nie mamy. Tam stoi.
I teraz co? Ten odstawi. A tamten co? Ale lipa. Pieniądze przywieźli do banku jeszcze. Jeździ po tych pachołkach. No i teraz to postawię, później tamten. Oj, oj. A nie, to pełny jest. Chyba. A tam pusty stoi. Bo zmyliła mnie taśma, bo tutaj też. Tak, ten pełny. Alarmagedon. Co myśmy narobili? I też się w piątek. A mnie to zostawili busa tak, że ja nie wyjadę.
Gdzieś rozpycham.
Będę szukał ludzi. Niech mi odjeżdżają. Oni chyba nie myślą, że ja będę tutaj cały dzień dzisiaj. Teraz wystarczy. Teraz to pół nawet nie pójdzie. Chyba że chłopaki będą. Ale to i tak nawet jak będę robić z silosu to. I siadło. Słuchajcie, jaka miła niespodzianka. Jest z nami w ogóle, jak ty masz na imię?
Robert.
Robert, jest z nami Robert.
Siema.
Stały widz <laughs> i nie uwierzycie.
No.
Przyjechał specjalnie, żeby nas tutaj odwiedzić na budowie, nie?
Odwiedzić, dokładnie, jak idzie.
Jak tam? Podoba się w Belgii?
Super, no super, jest okej.
Kurde, ile lat już jesteś?
piętnaście.
Ja pierdzielę, ale masz nerwy.
Początki, wiadomo, trudne, nie?
No trudne, tutaj jest przerypane te.
No ale z biegiem czasu, robota okej.
No, kogo pozdrawiamy?
Yy, cały Rzeszów, Lublin i Poznań.
Aha, no.
No.
Rzeszów, Lublin i Poznań.
Tak jest, no bo z, partnerkę mam ze, z tego, z Rzeszowa i, i tak krąży, nie?
Aha, no to pozdrawiamy cały Lublin, Rzeszów i Poznań.
Rzeszów.
<laughs> Słuchajcie, ja już w samochodzie, rozjechaliśmy się. Jest piątek, mamy weekend.
Dość na dzisiaj. Już nam się trochę nie chciało. Cement mamy zrobiony. Ile się dało z rana rzucić na tym materiale, co mieliśmy, rzuciliśmy. Kończymy to i ja w tym momencie też kończę film. Eee, jeszcze raz serdeczne pozdrowienia dla Roberta i małżonki. Dzięki wielkie za odwiedziny, naprawdę bardzo miło mi. Eee, nie sądziłem, że <laughs> specjalnie sobie weźmie chłopak wolne, żeby przyjechać i odwiedzić. I co najlepsze, nie pytał nic, poznał miejsce, zobaczył busa przy szosie, zaszedł. Zajebiste dzięki za odwiedziny, bardzo było miło. Zapraszamy częściej oczywiście. I słuchajcie, kończę ten film, jadę, złożę wam, coś sobie poogarniam trochę koło domu, coś tam busa może posprzątam. Mam co robić. A jutro coś chyba wyskoczymy, ale nie wiem ile mi się uda, bo mam też trochę planów innych i obawiam się, że jutro nie będzie tego dużo. W sumie to też yy, i tak, i tak w ogóle, że się uda cokolwiek, bo były plany, że mogło nie być jutro nic, ale coś tam będzie. Tak więc serdecznie Was zapraszam na jutro, na odcinek. Nie wiem, o której godzinie wszystko się okaże, o której wrócę. I życzę Wam udanego wieczoru i do jutra.